W dzisiejszym filmie idziemy do urzędu, zmieniamy nazwisko na chińskie i, i coś jeszcze na końcu. Także zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Witam Was. Dziś, dziś jadę do urzędu. Dziś jadę do urzędu i chodźcie ze mną, bo możliwe, że od dzisiaj będziecie się do mnie zwracać już nie Piotr, tylko po chińsku. A jak? To wam opowiem, ale jak pojedziecie ze mną. Także zaczynam funkcjonować tutaj pod innym nazwiskiem. A co się z tym wiąże i dlaczego? No to się dowiecie w filmie. Jak wszystko dobrze pójdzie, to od dzisiaj będziecie mogli do mnie yy, mówić po moim nowym chińskim imieniu i nazwisku. Zobaczymy. Chodźcie. Musimy zrobić zdjęcie twarzy z jakimiś tam odciskami nawet. Słuchajcie, taka maszyneria. Robię wam zdjęcia w zależności od waszego wzrostu. Nie mogłem tego nagrać przedtem. Proszę bardzo. Elegancko. No i tak, zdjęcia mamy. Dokument potwierdzający zdjęcie mamy. Idziemy dalej. Maszyneria zasuwa. No dobra, zdjęcia zrobione. Tak jak już mówiłem wam, potwierdzenie mam, certyfikację. No to idziemy. Tutaj już mamy niby swoje, już mi wpisano nowe nazwisko. No ale zobaczymy, jak to, jak to będzie. Czekamy na, na żonę. No to e, pierwsze kroki, pierwsze kroki, abym już e, mógł używać mojego chińskiego nazwiska, żeby mi było wpisane do dokumentu. Zrobione. Mamy zdjęcie, mamy potwierdzenie zdjęcia, idziemy dalej. Idziecie ze mną, dobrze? Tam, gdzie będę mógł, to wam ponagrywam, tam, gdzie nie będę mógł, to wam nie ponagrywam. No ale przynajmniej coś zobaczycie. Budyneczek olbrzymi do całej tej zabawy. Tutaj nie za bardzo widać, bo to wejście. Ale będziemy wchodzić do góry, to wam pokażę. Chodźcie. W tej, uroczy- w tej uroczystości towarzyszy mi moja żona i oczywiście Ania.
多少钱？
O, musieli mi pomóc, bo słuchajcie, wszystko, wszystko w chińskich znaczkach zupełnie. No ja nie, nie działam w chińskich znaczkach, ale, ale, ale dali radę. Coś wam pokażę. Tam stoją policjanci i mają takie tabliczki, tu ich nie widzicie, jak jechaliśmy, to widziałem, żeby nie ufać agentom.
Pośrednikom. A to jest ten budynek. Także pniemy się do góry. Idziecie ze mną do chińskiego urzędu. No czas już, czas, nie? To zrobić. Jedziemy dalej. Elegancko.
你别跑啊！
Ślicznie. Pokazuję teraz już po wszystkim. E, musieliśmy przejść takie szkolenie, żebyście widzieli, co się może wydarzyć, jak będziecie nie tak postępować. Także każdy musi to przejść. Musicie wiedzieć, jak się nie wolno zachowywać, co was może czekać. Czyli więzienie. No dobra. Od dziś możecie mówić do mnie Duka. Mam chińskie imię i nazwisko. No dobrze, a teraz wam troszeczkę opowiem tutaj, bo żarty żartami, ale w tym budynku możecie sobie wyrobić prawo jazdy. Czyli jeżeli macie swoje prawo jazdy, macie prawo jazdy y, polskie, musicie je dać do przetłumaczenia na język chiński. Jest dużo punktów, nie ma kłopotu do przetłumaczenia. Jak przetłumaczycie, możecie prowadzić samochód w Chinach. Dostajecie prawo jazdy na okres nie dłuższy niż jeden rok, ale nie dłuższy, znaczy, ale nie dłuższy również niż czas trwania waszej wizy. Czyli jeżeli macie wizę na trzy miesiące pobytu tutaj, czyli czas pobytu, nie ważność wizy, tylko czas pobytu dostaniecie na trzy miesiące. Jeżeli macie chyba na, na dziewięćdziesiąt dni, no to na dziewięćdziesiąt dni, czyli na ten czas, na którym macie możliwość otrzymania, macie możliwość przebywania na terenie Chin. Budynek okazały, tutaj trasa, a my, a my jedziemy coś jeść. Czywa? Czywa. Ela. Ela. Aga w jed... Ania w jednej ręce rybka, w drugiej stronie, w drugiej ręce mięsko i jedzie. Już zjadła chyba ze cztery te ryby. A jeszcze ją czeka ciasto czekoladowe i cynamonowe. A, i jeszcze to. Ciekawe. Ja steka zjadłem. E, tu były paluszki rybne, którymi się podzieliłem za nią, jeszcze dodatkowo, a jeszcze mnie czeka to.
Wiem, że na pewno widzieliście to, na pewno słyszeliście o tym i na pewno, i na pewno gdzieś tam chodzi wam to po głowie, o co chodzi. Dlatego szykuję dla was specjalny film, taki, gdzie wytłumaczę parę rzeczy, jeżeli chodzi o tą sytuację. Także zapraszam serdecznie. Nie wiem, kiedy ten film będzie gotowy, kiedy będzie wykonany, ale no muszę trochę nad nim popracować, także serdecznie zapraszam. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Zostawiam was jeszcze tutaj chwilę.